Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję, powiedzmy, że części drugiej. Tutaj mieliście Sny Małgosi, to była część pierwsza. Tutaj po roku czasu powstały Sny Małgosi, nowe przygody jako część druga. Książkę mam do recenzji, jak widzicie. Wyszła wydawnictwem Nasze Maluchy, a mam ją do recenzji z klubu recenzenta na kanapie.pl. O, widzicie, tutaj mamy na kanapie. Tam bardzo dużo zamieszczam opinii swoich recenzji, także jeżeli chcecie, to wpadajcie, bo mają też bardzo ciekawe propozycje. I naprawdę w książce mamy, chociaż ktoś nie powie, 250 stron. Naprawdę, w ogóle bym nie powiedziała. Małego formatu, co prawda, ale one naprawdę umilają każde popołudnie. Czyta się ją mega szybko, ze względu, jak widzicie, na duży druk i ilustracje, które po prostu uwielbiam. Wiecie, one nie są jakieś tam mocno dokładne, są troszkę zamazane, żeby sprawiały takie wrażenie właśnie sennych ilustracji lub wydarzeń, które akurat Małgosia przeżywa właśnie śniąc. I nie jest powiedziane, że zasypia tylko w swoim łóżeczku, bo czasami nawet podczas śniadania może mieć chwilową, ale bardzo burzliwą wydarzenia drzemkę. I tak jak nigdy nie wie, kiedy zaśnie, tak i my nie mamy pewności, czy opisywane wydarzenia dzieją się naprawdę. Spodziewać ich się możemy zawsze wtedy, kiedy nadchodzi kolejny rozdział. I sama Małgosia może być tam czymś lub kimś, kim tylko zapragnie. Nawet najprawdziwszą królową, która szykuje się na starcie z wrogiem. Słuchajcie, najbardziej podoba mi się jej sen, w którym mogła używać swojej podświadomości. Ona miała taki magiczny dar przekonywania i to naprawdę dosłownie. Wywoływała w tym nie lada zabawy dla osób, które obserwowały choćby nauczycielkę, która nagle zaczęła się dziwnie zachowywać. Małgosia jest na pewno mądrą dziewczynką. Nawet jeżeli przez przypadek doprowadziła do własnych korzyści, to po prostu później miała z tego powodu wyrzuty sumienia. Ona wiedziała, że nie powinna była do tego dopuścić, bo wtedy reszta osób nie była też traktowana sprawiedliwie. Zatem widzicie, że to nie tylko magiczne historie dziewczynki, ale i taka rozwaga w tym, co wolno, a czego nie wolno robić. Podpowiada czytającemu, jak powinien też się zachowywać, a jakie postępowanie może też sprawić komuś przykrość, bądź być po prostu niesprawiedliwe. Bywa, że podczas swoich snów przekazuje nam pewne wartości, którymi też warto w życiu się kierować. Niekiedy dzieci miewają złe sny, jak je określają, ale też nie wiedzą, jak je opisać. Małgosi sny również, nie zawsze bywają przepiękne, ale pokazuje, że nie warto się poddawać, nawet resztkami sił, ale trzeba walczyć o to, co uważacie, że jest dobre. I przede wszystkim mieć myśli pozytywne, bo tylko to, co dobre i miłe, tak naprawdę jest dla nas w życiu najlepsze, tak? Chcemy, żeby myśleć przede wszystkim przed snem o czymś miłym, żeby też takie sny u nas były, tak? No, ja nie mam pewności, ale odniosłam wrażenie, że nasza bohaterka troszkę jakby może podrosła, bo jej sny bywały no troszeczkę doroślejsze, ale też wciąż na poziomie takim dziecięcym. Polecam, bo naprawdę świetna seria, którą można czytać osobno, bo nie ma nic tutaj powiedziane, że coś było wcześniej, coś było później. To się po prostu dzieje, ona miewa te sny i te sny są naprawdę nieraz wielkie. Ja czasami sobie przypominałam, że kiedy byłam dzieckiem, to też miałam takie podobne sny i tylko przeżywałam je może w nieco inny sposób niż ona. Ale po prostu super. Mi i dzieciom bardzo się podobała. Premiera była 1 grudnia 2023, więc widzicie, że no całkiem niedawno. Mega opowieść i mówię. Część pierwsza, część druga. Tu jest jakby Małgosia troszeczkę młodsza, tu jest jakby nawet rok starsza, ale wciąż gdzieś tak w wieku 6, 7, może 8, tak bym to określiła, bo nie zawsze jest to, co jest powiedziane, w jakiej jest klasie. Czasami zgrywa się z tym, jak się zachowuje, bo nieraz, wiecie, dzieci bywają takie, że są małe, jak moja Jagoda, a mega wygadane, gdzie zachowują się na lat 10, a są też takie dzieci jak mój syn, który ma lat zaraz 11, a czasami zachowuje się, jakby nie miał nawet 4. No, także widzimy, że po prostu jest to jedna wielka, naturalna zależność. <laughs> Mega Wam serię polecam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.